Sława Przybylska wyjawiła prawdę o samotności. Tak teraz wygląda jej życie. Sława Przybylska to dziś niekwestionowana ikona rodzimej sceny muzycznej. Artystka od prawie sześćdziesięciu lat występuje na estradzie, jednak jej życie prywatne nie jest usłane płatkami róż. Dziś tak mówi o samotności. Sława Przybylska to dziś jedna z bardziej cenionych artystek w Polsce. Gwiazda estrady karierę w branży muzycznej zrobiła w latach pięćdziesiątych, a swoją twórczością inspiruje kolejne pokolenia. Nie da się ukryć, że utwory wokalistki są ponadczasowe, a artysta znana jest z zamiłowania do pracy i często pojawia się na ważnych wydarzeniach, gdzie odgrywa największe hity. dziewięćdziesiąttrzylatka do dziś jest bardzo aktywna zawodowo i w najbliższym czasie nie zamierza zejść ze sceny. Sława Przybylska wyjawiła prawdę o samotności. Sława Przybylska pozytywną energią może obdarować inne koleżanki po fachu, gdyż pomimo upływających lat wciąż ma siłę, by występować na scenie i nieść radość słuchaczom. Piosenkarka nie kryje, że uwielbia kontakt z publicznością i fanami, w szczególności, że trzy lata temu zmarł jej mąż i od tego wydarzenia doskwiera jej samotność. Mąż niedawno odszedł. Był moją największą miłością. Teraz buduję się i składam na nowo, wyjawiła w wywiadzie dla Dobrego Tygodnia. Wokalistka nie kryje, że w przeszłości wiele osób ją rozczarowało, jednak nie rozpamiętuje starych ran i stara się żyć dniem dzisiejszym. Dziś może liczyć na wsparcie wąskiego grona przyjaciół, a także córki, która na co dzień mieszka w Szwecji. Artystka nie kryje, że w trudnych chwilach stara się obcować z naturą, a w szczególności docenia otaczającą ją przyrodę. Nie rozpamiętuje przeszłości. Receptą na dobre samopoczucie jest kontakt z przyrodą. Z mojego okna mam widok na brzozy. Najbardziej pomaga mi patrzenie na piękne drzewa, kwiaty, ptaki, zwierzęta, dodała w tej samej rozmowie.